W G Rejów dwa tysiące dziewiętnasty rok. W tej chwili tutaj widzimy na W G Rejów mamy ponad trzysta gołębi. W tej chwili chcę pokazać, bo przyszły następne gołębie kolegi Adama Braszki. Tu właśnie idziemy na gołębnik tak zwane kwarantannę. Tutaj oczywiście gołębie młode, które są na kwarantannie, które wszystkie przybywają. Tutaj widzimy gołąbki spisane są tutaj kolegi Adama Braszki. Przyszły też gołębie tutaj z Niemiec, z Czech. Tu właśnie chciałem pokazać też gołębie czeskie. Tu jest kolegi Adama Braszki na przykład gołąbek takiego rudych. Widzimy, gołąbeczki już poszły. A tu mamy też gołębie z Czech. Troszeczkę koledzy przysyłają za, za późne młode, za, za wczesne młode. Tutaj jak widać obrączkę czeską. A gdzie ona jest? Momencik. Te gołąbeczki są troszeczkę za piszczaczki takie. Trzeba te gołębie dokarmiać. Tu mamy drużynę kolegi Adama Braszki. Są gołąbki z tych polowatych, są gołąbki niebieskie, nakrapiane. Tu właśnie kolega przysłał dzisiaj Adam Braszko, także pozdrawiam e, do W G Roztocze, wspólny gołębnik u Adama Braszki. Jak ktoś jest chętny, zapraszamy jeszcze do udziału u kolegi na W G Roztocze. A tutaj jak widzimy, gołąbki są na kwarantannie, są codziennie przenoszone gołąbki, które odbyły już tydzień czasu z tych gołąbków. Jak tutaj widzimy, mamy bardzo dużo też tygrysów tutaj. Gołąbki, oczywiście każdy po odpłodzeniu dostaje T K K z tych gołębi młody. A tutaj obserwujemy, jak te gołębie wyglądają. No dzisiaj będzie znowu przeniesione około pięćdziesięciu młodych. Tydzień czasu muszą niestety te gołębie odbębnić. Obserwujemy oczywiście te gołąbki pod względem zdrowotności, kału, jak się zachowują te gołębie. Także tutaj na prośbę kolegów zostało przedłużone do dziesiątego czerwca jeszcze przyjmowanie gołębi, gołąbków, gdyż nie, nie każdy zdążył jeszcze. Tutaj widzimy takie piściaczki, trzeba niektóre gołąbki jeszcze dokarmiać. Taka gołębie z Czech. Czarnuszki takie. Wszystko się już dobija.
Chodź, chodź. No, są. No czyli co? Pozdrawiamy wszystkich kolegów, pozdrawi-, pozdrawiamy też W G Roztocze. Także ja do Was przyjadę osobiście z gołąbkami tutaj na sobotę. Także zapraszamy. Robert Henkel, W G Rejów i kolega Adam Braszko, W G Roztocze. Pozdrawiamy, dobrego lotu życzymy, udanego sezonu. Niech wygrają na lepsze.